Smutne wieści napłynęły z aktorskiego świata, w wieku 69 lat odeszła Barbara Sienkiewicz. Przez fakt, że urodziła w wieku 60 lat bliźnięta, była nazywana najstarszą matką w Polsce. Co dalej z jej dziećmi? Spis treści. Nie żyje Barbara Sienkiewicz. Miała 69 lat. Co dalej z dziećmi Barbary Sienkiewicz? Nie żyje Barbara Sienkiewicz. Miała 69 lat. Smutne wieści dotarły do mediów 7 czerwca 2024 roku. Jak podaje Super Express, w wieku 69 lat zmarła Barbara Sienkiewicz, zwana najstarszą matką w Polsce. Aktorka bowiem w 2015 roku, w wieku 60 lat, urodziła bliźniaki Annę i Piotra. Wychowywała je sama, a ich ojciec nie miał do nich praw, jak rozpisywała się prasa. W efekcie wielu podejrzewało, że jej ciąża była wynikiem zapłodnienia in vitro. Sama zainteresowana nigdy nie wyjawiła prawdy na ten temat. To jest moja tajemnica i moja decyzja, mówiła, jako pierwszy smutne wieści o zmarłej w wieku 69 lat aktorce podał Super Express. Policjantka opowiedziała dziennikarzom o sytuacji, chwilę przed godzina 3 w nocy policjanci otrzymali zgłoszenie dotyczące podejrzenia zgonu kobiety. Zastali na miejscu ratowników, którzy potwierdzili zgon 69-letniej kobiety. Na miejscu w mieszkaniu obecny był znajomy tej pani. Zgon nie ma charakteru kryminalnego, cytuje tabloid słowa podkom. Ewa Kołdys, oficer prasowej komendanta rejonowego Policji Warszawa II. Co dalej z dziećmi Barbary Sienkiewicz? Aktorka osierociła dwóje bliźniąt, urodzonych w 2015 roku. Pojawiły się w mediach pytania, co dalej z maluchami? Aktorka wielokrotnie podkreślała, że na wypadek, gdyby jej zabrakło, ma od dawna plan i przygotowany testament.
Wskazywała również, kto być może zajmie się jej dziećmi. Pani marszałkini Wanda Nowicka zaproponowała, że ona przejmie dzieci. Sama wysunęła tę propozycję, mówiła w Wieczornym Ekspresie Sienkiewicz. Jak podają media, na ten moment bliźniakami zaopiekowała się policja.